To jest możliwe?
Kto to pogoni?
Jo, pierdolę,
Co tu się
Mój
tuk tuk.
kurwa dzieje?
skuter!
Co to jest, kurwa, wojna światów to jest?
Mój skuter! Ale się wywalił.
Tuk tuk. Nic ci nie będzie, chodź, wujek opatrzy, chodź.
A czym przyjechać do was? Co macie na miejscu?
Au.
Mm, poczekaj. Co to jest, widzowie?
No, dzięki.
No poczekaj, poczekaj, już sprawdzam.
Jezu.
O
Kurwa, uciekajcie!
Co jest kur...
kurwa!
Ty, wybuchają auta!
Uciekaj, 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 odejdź, odejdź, uciekaj!
Ty, podjedź, podejdź tu, to jest afera! Auta wybuchły, kurwa, co tu się dzieje, ty?
O kurwa!
Ja pierdolę!
No co ty robisz?
I to był ten ciężki wjazd?
Co tu się...
Ty jest figurą!
Debilu.
Co tu się odpier... O, was zaraz strzelają teraz, wiecie?
No.
Co?
Ej, co tu się dzieje?
Ma się przyjeb... Ała.
Klamce? Bierzemy?
Cheater, kurwa, czy co?
Nie wiem, czy można.